Siemanko ludziska, witam was serdecznie, z tej strony Przemek, jak zwykle. No i dzisiaj jesteśmy na takim nowym czymś, co będę prezentował na swoim kanale. Czyli mianowicie, że będę po prostu grał w mapy Escape, mapy takie Escape, mapy parkur. Będę starał się przechodzić, przynajmniej starał się, bo nie wiem, czy zawsze mi wyjdzie. Na tej mapie jeszcze nie grałem. Znaczy chwilkę tylko sobie przeszedłem tam jeden poziom i to wszystko. I tak, tutaj mamy jakieś zasady, czyli play on peaceful, don't break any blocks, don't spawn blocks in leaders, tak i tak dalej, i tak dalej. Czyli musimy sobie sprawdzić, czy jest peaceful, tak, wszystko jest na peaceful, ok. To jedziemy. Tutaj jest start, to jest warm up. A spróbujemy sobie od razu tędy przejść, zobaczę, jak to będzie wychodziło. Przyznam wam, że nie jestem jakimś takim super skoczkiem, tak mi się wydaje przynajmniej. O, widzicie. Dobra, to jeszcze raz, to był fail, jedziemy od początku. Pierwszy się udało, teraz ten drugi trzeba jakoś przeskoczyć. Dobra, drabinki, drabinki, drabinki. Nie! Wyleciałem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Tam są takie, widzicie, drzwi, które się otwiera, to są takie jakby nasze checkpointy. Dobra, jesteśmy. Tak, jest, jest. Dobra, udało się. Dobra, działamy dalej. A! Spadłem. Dobra, jeszcze raz. Jak to będzie przydługawe, jak będzie przydługawy po prostu ten odcinek, to ja nie wiem, czy ja będę... O, skocz tutaj. To ja nie wiem, czy ja taki cały będę wrzucał, ale najwyżej to będziecie się męczyć po prostu, będziecie oglądać to razem ze mną. Będziecie się śmiali, jak ja przechodzę te mapy. Jest, dobra, udało mi się. No nie! Znowu zleciałem. Dobra, skupienie. A w ogóle czy ja dojdę do pierwszego poziomu? To jest pytanie. Skupienie, skupienie, bądź skupiony, człowieku. Dobra, jest. Jest, udało się. Jest, jesteśmy. Już tak blisko. Nie! W ostatnim skoku, no. Dobra, ostatni raz. Do 3 razy sztuka. Dobra, udało się. Jest. Skoczyliśmy. Te drabinki są łatwe, ja już je przechodziłem. O, dobra. Mamy. Jest. Jest. Dobra, teraz tutaj trzeba się skupić. Uwaga, raz, dwa, trzy. Lecę. Dobra, jest, mam. Otwieram drzwi. Będę miał checkpoint. Dobra, jest. Teraz tutaj trzeba doskoczyć. Powoli, powoli.
Jest! Powoli, dobra. Mamy kolejne. Nie! Spadłem. Jestem lamą takiej gry, powiem szczerze. No ale tak zrobię dla was, żebyście się pośmiali ze mnie. Nie. Myślałem, że doskoczyłem. A tu kiszka i nie doskoczyłem. Dobra, teraz mi się uda. A właśnie, poczekajcie, ja wam coś pokażę. Tutaj jest taki fajny sposób. O, żeby to zcheatować. Patrzcie, nie muszę iść tamtędy, a ja tak zrobię właśnie. A, nawet tutaj nie doskoczyłem, ale mnie to denerwuje, że ten podwójny W mi tak się dziwnie włącza. O, dobra. Jest. I tutaj teraz doskoczymy w ten sposób. O, dobra. Cheatowaliśmy poziom. You're just finished level 1. Skończyliśmy poziom pierwszy. Teraz idziemy na drugi. Poczekajcie, poczekajcie. Ja już tutaj mam pootwierane te drzwiczki niektóre. A tutaj co jest w tym? Jabłuszka. Sobie weźmiemy trochę. Mamy jabłuszka. Jak się tam dostać na ten poziom? Chyba tędy trzeba. Tak, tutaj się przechodziło. O, dobra, jestem. Tylko mnie ogień bije. O, woda. Jest woda. Woda gasi ogień. Dobra, lawa. Teraz żebym tylko nie zginął. Dobra, lawa. Nie! Nie! Wleciałem do lawy. Idziemy ten. Mapa ładuj się, nie laguj. Aha, tam mam wejście, poczekajcie. Szybko wracamy. Zawsze mam problemy z tą lawą, no. Zawsze mnie zabije. Piąta lawa jest. Dobra. No, matko! Jak ja skaczę. Jestem naprawdę lamusem. Ziup, dobra. Nie! Głupie W nie działa. Dwa razy klikam i ono nie działa. O, teraz. O, jest. Dobra. Dobra, jesteśmy. Ja wiem, że dla niektórych to się może wydawać proste do przejścia, no ale dla mnie niestety nie jest.
Hop, siup. Hop. O, dobra. Teraz przez ten ogień trzeba. Do wody. A nie, już mi nie pali. Dobra. Na ten klocek łatwo. Jesteśmy, dobra, jest. Teraz tutaj na drabinę. Jest, łatwo, udało się z tej drabiny na... Ła! Jest. Jestem na drabinie. Czekajcie. To mnie nie zabije, teraz mi się uda. No przestań już mnie palić, przestań. Au, okej. Dobra, mamy. Jesteśmy. O co chodzi? Jest, teraz tam trzeba. Ała! Nie! Lawa! Szat! Znowu zginąłem, no. Nie lubię tej mapy, ona za ten, dobra. Ostatni raz próbuję. Może dojdę do drugiego poziomu i skończę to. Czekajcie. Jest, dobra. Dobra, udało się. Tu jest łatwe do przeskoczenia. O, tutaj też, już mi nawet to wychodzi. Dobra, jestem. Patrzcie, gdzie już byłem. Już byłem na tamtej drabinie. Coraz dalej jestem. Każdego deda coraz dalej. Jest postęp. Mamy progres, słuchajcie. Może to przejdziemy w końcu. O, tu woda była. O, fajnie. Dobra. Jest. Jest, mamy, dobra. Ała, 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 ała. Znowu wleciałem. Ja gram jak ciota, no. No już, lawa, przestań. Ogień, nie bij mnie. No proszę cię, ogniu, przestań już. O, dziękuję. Ła! Nie! Znowu wpadłem. O mój Boże. Trzeci raz już zginąłem. Dobra, czekajcie. Idziemy tam na cheatach. Tego poziomu chyba nie przejdę, słuchajcie, to będzie za trudne. A poczekajcie. Jeszcze raz sobie wejdę tutaj, gdzie byłem. O, i teraz.
Jest. Dobra, udało się. Nie! Jeszcze raz. Teraz mi się musi udać. No. Znowu przecież to jest łatwe do doskoczenia. Dobra, czekajcie, teraz mi się uda. Teraz mi się uda. No. Nie, znowu nie doskoczyłem. Czekajcie, jeszcze raz. Sorry, że na tym game modzie po pierwsze, ale jakbym miał, to bym sobie dał tutaj tego. Jak się nazywa set home, a że to nie jest serwer. Fuck, znowu. Kurde, ja nawet takiej prostej rzeczy nie umiem przeskoczyć. No, stawaj na tej drabinie, zasrańcu. O. Przeskocz to, przecież to jest takie łatwe. No, nie! Znowu. Ej, patrzcie, ja jestem naprawdę lamusem takiej gry. Dobra, ostatni raz próbuję. Chyba zaraz mi coś trafi, no kurka wodna. Ja was proszę. Nie, no ja w to nie wierzę. Przecież to są tylko dwie kratki, jak tego się nie da doskoczyć? No nie wierzę w to, no jak to się nie da tego przeskoczyć? Dobra, robimy cheaty. Dziękuję, skończyłem poziom drugi. Nie będę tego tak przechodził, bo bym tego nigdy nie przeszedł. Trochę do cheatowania, ale dobra. No tak, no jasne, mam skakać po kaktusach niby. Dwa bloki wysokości. Aha, bo one urosły. Dobra, dwa bloki, dwa bloki, dwa bloki. Trzy bloki wysokości, okej. Nie, kaktusy, ja nie lubię skakać po kaktusach. Ała. Szan. Jest, dobra, jestem. Nie. Dobra, tam był mój, to jest mój serwo.
Dobra, jestem. Jest, udało się. No jasne. Nie, czekajcie, przecież nie muszę. No jasne, muszę sobie tak. Nie, dobra, tam był mój set home. Na tym po prostu już. Mówmy się, że tak będę robił, że po prostu to będą moje jakby takie set home. A, znowu. Teraz mi się musi udać. No nie. Ja tych drabin nie umiem skakać, nie wiem o co chodzi. Jest, jest, jest. Dobra, drzwi sobie otworzę. Teraz będziemy mogli tutaj sobie wejść. Chyba nawet nie muszę na ten drugi skakać, wystarczy, że do tamtego dolecę. Tak, na ten nie muszę nawet skakać. On tylko taki dla zmyłki jest pewnie. A, nie wiem kiedy nawet, nie wiem kiedy trzeba podskoczyć na tym kaktusie. W którym momencie. Jest! Jest, mam, mam. Dobra, tu jest mój set home. Dobra, tutaj teraz jest mój set home. Teraz tam trzeba, to będzie łatwe. Jest! Udało mi się. W końcu coś mi wyszło. Nie. Jest tutaj zejście, mamy zejście. Tu jest kolejne. A te zejścia to ja akurat widzę. Czekajcie, aha, bo pod nimi jest powietrze. O, dobra, dobra, mamy powietrze. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Szybko. To jest. Płyń. Jest. Ja skończyłem level 4. Dobra. Oh fuck, lód. Ja nie umiem po lodzie skakać. Się ślizgam na nim. Jest. Dobra, to był mój set home. Ała. Znowu mi nie wyszło. Ale teraz już pójdzie ok. No fuck. Co ja nie tak robię? Daję dwa razy W, patrzcie. Raz, dwa. No i nie zadziałało. O, teraz poszło, ale za daleko. Znowu za daleko. Damn it. God damn it.
Ciekawe, ile tę mapę będę przechodził. Z godzinę pewnie. Jestem takim nobem. A, czekajcie, tutaj nie mogę podskoczyć. Już pewnie nagrywam to z pół godziny, jak przechodzę. O, jest, dobrze. Nie, teraz był tam mój set home. Teraz mam tutaj set home'a, to mi się udało przeskoczyć. Jest. Oh shit! Dobra, tutaj był teraz mój set home. Fuck. Dobra. Aha, bo tutaj trzeba na to skoczyć, na tej drabinie. Jest! Mamy. Dobra, to już możemy otworzyć. Jesteśmy na lodzie. Gwiazdy. Fuck. Tańczą na lodzie. Dobra, mamy. Jest! Udało się. O, o, o. Prawie, prawie, żebym tylko po prostu zleciał. Jest. Ale jestem pro. Juuu! Teraz mi idzie coś. Dobra, to był mój set home. Każdy to widział. No! Na dół. O, dobra, jest. Doskoczymy tam spokojnie. Jest! Skończyłem level 5. Shit, co to? Glowstone. Jest, udało mi się. Jest, udało mi się. Ale jestem daleko już. Teraz chyba trzeba tam zeskoczyć. Tutaj już nic nie ma, tak. Stówę tutaj i teraz gdzie? Teraz tutaj pewnie. Teraz tutaj. Jest! Ale jestem pro. Dobra, jestem, jestem, jestem. Nie! Dobra, idziemy na swój set home. Mamy, jesteśmy. Au! Tutaj byliśmy akurat na tej drabinie. No, skacz tam. Jak to się ciężko jest na to nacelować, jak się ma tego moda. Jest, dobra, udało się. Mamy! Level 6 skończony.